W genach dziedziczymy kolor oczu, poczucie humoru, uwaga, pozycję, w której śpimy. To również jest dziedziczne genetycznie.
Tak jest. A nasz gość na pewno od swojego taty odziedziczył talent. Szanowni Państwo, Maciej Musiał, Andrzej Musiał.
Oho.
Dzień dobry, witam was serdecznie.
Dzień dobry. Dobry.
Uśmiechnąłeś się, jak, jak, jak o tym mówiłem. O talencie.
Yy, uśmiechnąłem, uśmiechnąłem się na, znaczy talent oczywiście, uśmiechnąłem się na pozycję, w której śpimy, bo rzeczywiście przypomniałem sobie, że wydaje mi się, że śpimy w podobnych pozycjach. To jest tak, tak.
Naprawdę? Na boku?
A co jeszcze robicie podobnie?
Zwinięci.
Spędzacie wolny czas podobnie?
Yy, wiesz co, no nie, spo, sportowo podobnie, tak, bo
Mhm.
Spędzamy, mamy taką um, tradycję, że jak Iga Świątek gra jakiś finał e, jakiegoś dużego turnieju, to spotykamy się, tata robi obiad, kolację, w zależności od pory dnia i części kuli ziemskiej, na której gra Iga, i oglądamy razem
i oglądamy razem.
Maciek, rozmawialiśmy o tym z Małgosią przed, przed anteną i byliście uczestnikami tej rozmowy.
e, mecze.
W przestrzeni publicznej bardzo dużo mówi się o relacji dziecka z mamą, nawet syna z mamą.
Mhm.
A jak ty byś opisał swoją relację z tatą?
E, myślę, że jest bardzo, <laughs> bardzo zdrowa i dobra i no nie wiem, tata miał trzydzieści dziewięć lat, jak się urodziłem i, i jakimś, wydaje mi się, że był w takim wieku, że miał dużo czasu dla mnie po prostu bardzo.
Mm.
E, zabierał mnie na mnóstwo, jeździliśmy razem na rowery, na basen, spędzaliśmy mnóstwo czasu ze sobą. No i, i tak ten czas myślę, że dał nam taką, taką przestrzeń między nami, naszą własną. I ta relacja jest dobra, czuła. Um,
Mówisz, że tata jest twoim przyjacielem.
tak, na pewno, no.
Czyli ta, tam nie tylko udało wam się stworzyć taką relację właśnie ojcowsko-synowską, tylko też jesteście w stanie razem pójść na koncert albo...
No takie, tak żeśmy się trochę skumplowali, można powiedzieć.
<laughs> Czy jesteście też kumplami?
Tak, no tak, znaczy jak dziecko jest yy, tak koło czterdziestki, człowiek już jest taki w, zwolniony trochę w życiu i tak nie lata za wszystkim i nie szuka, nie łapie więcej, więcej, więcej.
Hmm.
To o, patrzy jakieś dziecko i mu się zaczyna przyglądać, <laughs> zaczyna z nim rozmawiać, zaczyna go słuchać. No i zaczy, zaczyna poświęcać mu czas. Myślę, że to jest najważniejsze.
A powiedz, Andrzeju, był taki moment, w którym jak widziałeś, jak rozwija się kariera Maćka na samym początku, albo to, to przyszedłeś do niego i powiedziałeś, wybierasz bardzo trudny zawód.
Hmm.
To jest zawód, którym może się bardzo rozczarować, może wybierz co innego. Czy byłeś raczej takim tatą?
Nie, wiesz co, to się działo tak, tak z rozpędu.
No.
To jak, jak był mały, nie było go gdzie zostawić, to go brałem na casting i on tak siedział i tak się patrzył, co ja tam robię. Raz, drugi, trzeci. I później dziewczyny powiedziały, o zobacz, robię casting tam jakiegoś bebiko soku, czegoś tam i to go przyprowadź, bo taki przystojny, taki ten. No i go tam zacząłem prowadzać na te castingi i się tak wdrażał stopniowo jako dziecko, później jakiś serial, jak parę dni zdjęciowych.
I to się działo, nie, że zawód synu jest bardzo niebezpieczny, nie tego. Ten,
Maćku, ale ty patrząc,
jak było, tak, tak się to potoczyło i tak się, i tak się ułożyło, myślę, bardziej.
To naturalne spontaniczne.
wiesz co, bo o tym rozwoju tej ścieżki, tej kariery, właśnie patrząc na ciebie i patrząc na to, jak od małego możemy ten twój rozwój obserwować, czy są takie plany, które chcesz na pewno zrealizować, czy nie stawiasz sobie takich celów i myślisz o tym, żeby po prostu być szczęśliwym?
No bardzo.
Tak, staram się nie stawiać, no bo to są takie, no we wszystkim, co robimy, nie? W każdej ścieżce możemy fantazjować na temat rzeczywistości, potem jesteśmy smutni, jak ona się nie spełnia. Oczywiście, że jak mamy marzenia, to warto wyznaczyć sobie jakieś cele, e, ale nie są to takie śmiertelnie poważne cele, że jak się uda, jak się nie uda, to będę, to, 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 to wiesz, będę po prostu bardzo smutny.
Mhm.
Myślę, że po prostu staram się jakoś tak prosto, prosto żyć.
Andrzej, jak wspominasz tego Maćka, który był na tych pierwszych castingach z tobą, to, to był taki moment, kiedy już się myślałeś o tym, że za lat dwadzieścia będzie obok ciebie siedział twój syn, jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów w Polsce, jeżeli nie najbardziej rozpoznawalny.
No weź przestań, no ja, ja sobie...
Mm.
A już na pewno jeden z najprzystojniejszych.
No nie, no bo to patrzyłem, o, o, ale kombinuję, o.
No ale wiesz, bo to jest takie, czasami rodzice projektują trochę tę przyszłość.
Albo mówiłem, bez sensu. No tak, są, są. Ta, ja pamiętam na te castingi, jak chodziliśmy, to by, były tak, byli tacy rodzice, że to dziecko, ono miało waliz-, mamusia miała walizeczkę, z, żeby go tam wydesignować i wszystko było tamtego, a on przychodził i
I za moim pytaniem się to kryje. Czy trochę projektowałeś tę przyszłość?
Nie.
no, specjalnie się w tym kierunku jakoś nie nastawialiśmy. A może podświadomie, nie wiem, nie śledziłem.
Tak, wiesz, to było też... Fajna też była atmosfera w, jakby w domu. Rodzice mieli teatr dla dzieci, więc mnóstwo zawsze było tych rekwizytów, pisali sztuki teatralne, mieli próby w domu. E, więc ta taka atmosfera mm, jakiegoś kreatywnego zaangażowania świata, wiesz, e, wykreowanego w wyobraźni była i myślę, że to też dawało duży silnik. Rzeczywiście oglądałem to, co pracę taty um, i też tą dawniejszą um, w, w fantastycznych filmach, nie wiem, tata grał w Psach czy Młodych Wilkach e, i, i zawsze też go podziwiałem.
Mm.
Ale tak już bezpośrednio później raczej nie, chyba nie przegadywaliśmy nigdy tekstów, nie? Nie.
Ja byłem dla Maćka autorytetem, nie wiem, pamiętam do jakichś siedmiu, ośmiu lat, a później w szkole podstawowej była taka pani od nauki polskiego, która go przygotowywała do takich przeglądów i przestałem być autorytetem.
Tak, tak.
Ja mówię, słuchaj, to trzeba zagrać, on tak patrzy, ja to z panią przerobię.
<laughs> Tato.
I koniec.
Słuchajcie, ale słuchałem ostatnio, jak Misiek Koterski opowiadał, że przy wielkanocnych życzeniach rozmawiał ze swoim tatą, przy wielkanocnym stole, składając sobie życzenia swoim tatą, wybitnym reżyserem Markiem Koterskim, o tym, że chcieliby coś zrobić razem, żeby to było ich takie opus magnum e, wspólne.
Mhm.
Wyobrażacie sobie Że stajecie na jednej scenie albo uczestniczycie w jednym projekcie takim od A do Z?
Wiesz co, kiedyś próbowaliśmy coś, albo Maciek, albo ja, trzeba było jakiś tekst przegadać, któreś z nas się uczyło, a ktoś musiał mu podrzucać i, i żeśmy się zarykiwali z siebie,
Mhm.
Mhm.
patrząc się w oczy i <laughs> widząc swoje głupie miny i udawanie, bo się znamy. I myślę, żeby to było bardzo trudne, żeby wspólnie stanąć przed kamerą i z poważną twarzą coś zagrać.
Ale Maćku,
Ale byłaby też fajna przygoda, nie?
No właśnie.
Mogło być
wyreżyserowałeś przecież projekt.
No właśnie.
interesujące, ale jest to wyzwanie.
Tak, znaczy robi, robiliśmy taką, robiliśmy taką kampanię dla jednej marki odzieżowej.
Tak.
Ehm, powiem jej nazwę, bo nam dali, dali okazję, żeby to zrobić, Reserved, i bardzo im jestem za to wdzięczny. No i były takie momenty, że trochę podreżyserowałem tatę. No było ciężkie, bo, bo um, tutaj mówił, że, no, że gówniarz go nie będzie reżyserował, prawda?
Mm.
E, ale jakoś wspólnie dochodziliśmy do konsensusu i myślę, że powstała fajna pamiątka z tego.
Tak.
No.
Słuchajcie, nie, uroczo się was słucha, bo chciałem państwu, bo przygotowując się do tej rozmowy, e, czytałem, to Andrzej, na pewno przeczytałeś wywiad z, z, z Maćkiem, który był właśnie o tobie i powiem ci, Maciek, że jest niezwykle budujące, że dorosły facet tak czule i tak fantastycznie potrafi mówić o swoim ojcu.
Znaczy, tak.
I mówię to jako ojciec, który też coś takiego kiedyś chciałby usłyszeć od swoich dzieci.
Hmm. Dzięki. No myślę, że teraz na tej kanapie ciężko tak obok taty mówić o...
Tak.
Ale myślę, że myślę, że mamy wyjątkową relację i... No i że ona była zawsze taka czuła i wrażliwa, nie? Że, że ta, ta, ta siła, mm, myślę, że właśnie ujawniała się w tym, że w naszym domu nie, nie, nie bano się okazywać emocji.
Hmm, to chyba jest istotne.
Um, i, i to było taką...
To była taka akcja sto lat temu chyba wyborczej, czytamy dzieciom.
Tak.
Mhm.
Tak, i ja, ja to przeczytałem, o, i, i mu wieczorem czytaliśmy książki razem.
Super.
Jakiś tam, pamiętam te,
Mały bizon.
ale o Mikołajku taki, taki był francuski,
O.
A właśnie.
prześmieszny ten, żeś, żeśmy to czytali, się zarykiwali razem.
Ulubiony, tak.
I tu się jakby taka więź tworzy, że jak te dziesięć dwadzieścia minut czytasz, gadasz z takim kolesiem, tak, też na piłkę chodziliśmy na...
Tak.
On jeździł tam do Konstancina, Kosa Kosecki, taka był klub dla
Tak.
Tak.
Romana Koseckiego.
dzieci i, i, grał, i grał w takich mecz, meczyki takie były po Warszawie, tam te kluby się zjeżdżały. To. Już wiem, dlaczego taką mamy, nasi piłkarze są tak kiepsko wyszkoleni technicznie. I gdzie leży, gdzie leży sedno i problem futbolu naszego, bo zobaczyłem, kto szkoli tych dzieciaków, co za faceci i na czym to polega.
Główny problem.
Czyli ty byłeś takim tatą, który na trenera tam wywiera presję?
Totalna po tobie. Nie, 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 nie.
Trenujący najgor, najgorsza kategoria ojca.
Nie, nie, nie.
<laughs> Tak.
Tak,
Który
Ja byłam
tak.
stoi...
taką mamą, dopóki mnie nie zabierano.
Nie, nie, nie. Trenowałaś? Tak.
Tak.
Maciek, chcę cię zapytać na sam koniec. Ty, ty też jak, jak ojciec. Czy zgodzisz się z tym, że facet, tata nie musi wymyślać jakichś, wiesz, kosmicznych rozrywek dla swojego dziecka. Że najważniejsze jest to, żeby po prostu był. Zgodzisz się z tym?
Absolutnie, tak.
Że ta obecność jest czymś, co jest
Czas, obecność, uwaga.
Ale powiedziałeś też, że
bez fajerwerków nawet, nie?
Zgadzam się.
tato jest otwarty i że mm, tworzy taką atmosferę zrozumienia. Ty, Andrzeju, medytujesz, ćwiczysz jogę. To są takie rzeczy, nowości, wartości, które chce, chcesz przekazać i przekazujesz Maćkowi?
Wiesz co, jak, jak Maciek był mały, to nie, to nie ćwiczyłem jogi i nie, i nie medytowałem.
Czyli to, to przyszło teraz.
Tak, tak.
Teraz jest tak, że czasem... No, przepraszam.
Nie, ale ty, ty, w tych relacjach właśnie to, co mówiłeś, trzeba być jakby te, słuchać, nie?
Mm.
Ja się też cały czas, bo jestem taki, teraz muszę bardzo pilnować, żeby cały czas nie wskakiwać Maćkowi w tekst.
Mhm.
<laughs> Że, że ktoś mówi, to od razu mi się pojawia pomysł i atakuje, a to trzeba się nauczyć, że ktoś się wygada, wtedy ty mu odpowiesz i on ci tego.
Mhm.
To jest wielka sztuka. Jedni to mają z gena, a drudzy tego nie mają. I się do końca życia tego nie nauczą. Nie da się z nimi gadać, ale można się nauczyć, powściągając w sobie tą, to ego jakieś chyba jest, które chce wyleźć cały czas i powiedzieć, co, co ja mam do powiedzenia i co ja sądzę, nie?
Mm.
Piękna jest ta wasza relacja. Naprawdę, życzę wam z całego serca pielęgnowania jej. Naprawdę, miło was się słucha. I dziękuję, że byliście razem z nami.
Bardzo wam dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie.